Wracaj Karolku <śmany> oh! Przepraszam panią, ale muszę lecieć oh! Halo, halo Chcę kupić los, halo Jeszcze nie otworzyłam, przyjdź później Tam jest, łap go Już po mnie oh! hmm. Gdzie on jest? To teraz? Siedź prosto. Uh -huh! Uwaga, uwaga. Zaczynajmy sprzedaż losów na łup pirata. Spróbujcie szczęścia. Z drogi śledzie, bo król jedzie. Uh -huh! Na pewno wylosuje los 42. Tylko spokojnie, myśl, co zrobiłby raper saper. W tej sytuacji zwykły śmiertelnik by się poddał, ale ja wyeliminuję swoich wrogów po kolei i będę triumfowała. Dobra, kto pierwszy. Ordynarny ulo, łatwizna! Hmm? A, jesteś! Zrobię z ciebie miazgę! Stary luzik! Nie pożałujesz! Dam ci numer losu, który wygra. Serio? Jasne! Oczywiście pod warunkiem, że dasz mi piątaka. Stoi! Numer 95! pięć <laughs> Cześć, Roch. E, chyba wiesz, że główna nagroda to skok na banji, co? Skok? A druga to dwa skoki na banji. Nie muszę, wiem, który los wygra Kupisz? A, no to który los wygrywa? Numer 42 Naprawdę, słowo, numer 42 to zwycięzca Wisisz mi piątaka hmm, Karolku, naprawdę myślisz, że dam się nabrać? O, oh, wybieram 31 Dobra, łatwo poszło O, o nie, muskularny mieć przepchał się 42! Muszkularny Miecio ma mój los! Mieciu, dam ci za los piątaka. Nie wiem. I dorzucę nową piłkę. Nie wiem. Dobra, dobra. Piątaka, nową piłkę i plakat z zabójczym szczurem. Eee, nie wiem. Patrz, Karolku, kupiłem bilet na wyspę skarbów i jeden los na loterię. Spadaj, mały, jestem zajęty. Umowa stoi? Ekstra! Przyniosę ci to, co umówione. 75? Wypchaj się z tym papierem! Ktoś inny ma mój los. Damian? Damian ma mój los! Damianek! Da so easy being made, me. Karolku, ty koszmerny chłopcze! Jeśli myślisz, że cię odeślę do domu, to się mylisz. Będziesz tu z nami cały dzień! Cała grupa idzie za mną! Zapłacisz mi za to? Na tym polega chłopot z dniem sportu. Wyzwala z ludzi to, co najgorsze. Nie bójcie się! Jajka są na twardo. Na miejsca? Gotowi? Start Rusza, dopóki się nie dowiem, kto przyniósł te surowe jajka. Pan Lokad to Polska, powiem prawdę. Więc? Damianek. Za chwilę rozpocznie się ostatni wyścig dnia na 400 metrów. Ach, tym razem dołożę ci, Karolku. Mam to w nosie. To tylko głupi wyścig. Na tym polega twój problem. Ciebie nic nie obchodzi i dlatego nigdy nie wygrywasz. Ale nie. Na miejsca? Absolutnym zwycięzcą wszystkich konkurencji na świecie jest Karolek. Gotowi? Karolek? Zakładamy się o ostatnią gumę. Guma, guma, jurek, to jest to Słodycze? Ej, czy ktoś chce cukierka? Cię na to! Ej, Krzysztof! Krzysztof! Mam ostatnią gumę! Rzucam ci! No wiesz! Wiem, że masz ochotę! Tak! Operacja Mleczak rozpoczęta! O, a, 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 Karolku, co ty robisz? Nic, ja, ja, ale szedłem sprawdzić, bo zdawało mi się, że słyszę jakiś hałas z pokoju Damianka, może mu coś dolega? Hmm, rozumiem, rozumiem, tak czy inaczej wracaj do swojego pokoju i kładź się spać Dobra myśl <śleskuję> Zębowa wróżko, przygotuj portmonetkę Gdzie one są? Gdzie moje pieniądze? Mamo, tato, kawanku, zębowa wróżka zostawiła mi dziesięć złotych. Dziesięć złotych? To niesprawiedliwe! Zębowa wróżka oszukała mnie! Mamo! Tak, słucham. Powiedzmy, że komuś wypadł ząb, ale go zgubił, więc nie mógł go włożyć pod swoją poduszkę. Może nawet ząb trafił pod cudzą poduszkę? Czy taki ktoś dostanie od wróżki pieniążek? Karolku, czy ty przypadkiem nie kręcisz? Nie, nie, pytam z ciekawości. Zupełnie hipokratycznie. Hipotetycznie. I myślę, że zębowa wróżka dobrze wie, kto akurat stracił ząb. A skąd? Widzi szczerbę po zębie. Szczerbę? Muszę lecieć! Oh! Karolku! Głupiej nie mogłaś usiąść. Ach, Karolku, jak chcesz się ze mną zobaczyć, użyj drzwi frontowych, żebym mogła ci otworzyć. Ale to nagła sprawa. Potrzebny mi twój ząb. Hmm? Twój gumowy ząb Drakuli, od twojego stroju na Halloween. I to w tej chwili. O, rozumiem. A co mi dasz w zamian? Co w zamian? Może soku? Czy ktoś tu zamawiał sok? Napija się pani soku, no dam. Chętnie, Karolku, jestem spragniona. Czy dostanę go z plasterkiem cytryny? Z plasterkiem cytryny? Chcesz ten ząb czy nie? Marcie! Wow. <ślał> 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 I przynajmniej ta żarłoczna greta nie wejdzie. Słodyczy? Żadne z Was nie ma słodyczy? powiesz, gdzie w wandzia ukryła swoje słodycze, wrócisz na obiady do szkolnej stołówki. A ostatnio dostarczają nam sam tłuszcz i żyły. Żyły? W skarpecie. I, i, i. Um. W takim bucie trzyma czekoladowe ciastko! Jeżeli żadne z was mi nie powie, gdzie Karolek ukrywa swoje czekoladowe ciastko, wszyscy wrócicie do stołówki na obiad! Sposęży! Będziemy pozwalać się wykorzystywać. Jutro będziesz mógł wziąć kilka do szkoły. Ciekawe po co, żeby mi je zjadła ta gruba kuchara. Jeszcze nie dotykaj, są gorące. Aha, a gdyby je doprawić chili. <słyski> Teraz będą pikantne. O, o, o. O! O! A! Lubię takie, nawet bardzo lubię. O! Ale z chleb. Uprzedzałam cię, że trzeba być miłym dla biedniejszych. Proszę, połóż prezenty dla nich pod choinką a te są dla ciebie. O! Dostanę mi z galaktycznej mazi. Serio? Ja chyba też. I pojazd. bum-bum Ja też. To prezenty od mamy. Restabilizacja mi jeżeli mu się zniszczą obok moich. Chłopcy, może wyszlibyście na dwór, który ulepi większego bałwana? Zobaczcie. Mój jest większy! Mój jest większy! Mój, Mój jest większy! Zasypało mnie! Nie zasypało bardziej niż ciebie! Nie Gotowe. Och, Damianku, jaka piękna! Sam ją udziergałem. A moja mama zamówiła u jakiejś baby. O, mamo, zapomnieliśmy zostawić babeczki dla Mikołaja. O, zaraz wrócimy. Chciałbym, żeby było już jutro. Żeby widzieć, jak otwieram prezenty, które chciałbyś dostać! ta ważne jest, co dajesz, a nie co otrzymujesz. Nitro, będziesz miły, to może dam Ci się pobawić moim miotacem galaktycznej maści. Nie, dziękuję. Będę miał własny. To się jeszcze okaże, prawda? O, mamo! Karolek zabrał mi lornetkę! Karolku, oddaj mu to! Hmm? O. o, czemu nic nie widać? Eee. Hmm, czujecie to świeże powietrze. Ja czuję podejrzany smrodek. Damian, jak ci nie wstyd? Mamo, Karolek mi dokucza! Karolku, jesteś koszmarny. Chodź, Karolku, pomożemy Damiankowi znaleźć coś na lekcje przyrody. Chętnie. O, o, ale to jest gniazdo os. One żądlą. Y y ale kiedy im się śpiewa, robią się łagodne jak baranki. Chyba zależy ci na szóstce? Панияяне Панияне Раопста дамянку госстей. Wszystkie dzwony biją, wszystkie dzwony biją. Damian, nie zbliżaj się do gniazda! Boże, Tato, nic mi się nie stanie, bo im śpiewam. Karolek powiedział, że one to lubią, wszystkie dzwony! Damian, biją. przestań! O, oczywiście, że cię pożądlą. Natychmiast zejdź! O, Karolku, Karolku, nie bądź taki kosztów! Tata poprosił, żebym mu pomógł znaleźć coś na lekcje przyrody, więc znalazłem! Coś bezpiecznego! Powinien wyrażać się jaśniej <śmienny> Chodź, Karolku Eureka! To jest to! Im prędzej dojdziemy do głupiego jeziora Tym szybciej wrócę do domu oglądać sopera. Wiecie co? Biegnijmy! To ha, nawet fajne! Hej, wreszcie zrozumiałeś! Ja! Znajdźmy to jezioro! Jeszcze... Ostatni nad jeziorem to fryer! Wiem, po co mama się tak wysila. Klucza nie da się zamknąć. To całkiem, całkiem smaczne. Karolku, co ty wyprawiasz? Głosuję przed spaniem. O, Karolku, ja nie chcę, żebyś umarł. Co chodzi? Ten, ten złoty drobiazg jest przeklęty i Karolek go wziął, żeby mnie ratować, a, a teraz umrze. Karolku, jak można być tak koszmarnym? Oddaj mu to coś, bo przez tydzień nie będziesz oglądał telewizji. A co z moją aukcją? Karol! Ale ja chcę mieć złoty drobiazg! Bra! Karolek! Karol! Czy ja przez chwilę nie mogę być sam? M mm, Spaghetti? Mleko skondensowane, puszka fasoli. O, Karolek, jadę do supermarketu, kupić ci coś. Nie możesz jechać! Jeszcze nie! Czemu? Bo e, e, pojechałbym z tobą, ale nie mogę, dopóki. dopóki nie posprzątam w swoim pokoju. Chcesz sprzątnąć swój pokój? <laughs> A to mogę zaczekać. <laughs> Są musimy kupić nowe. Karolku, stój! Muszę wziąć chrupki. Dobrze, ale tylko jedno pudełko. Mm. <grym> <grym> fart, w którym, w którym, w tym tak Mam cię!